Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ostatnie spotkanie z cyklu spotkań z wystawcami, prelegentami Network Expo Polska, które już dosłownie za kilka dni w Ożarowie Mazowieckim pod Warszawą. Moim gościem dzisiaj jest inżynier Krzysztof Tytko, ekspert do spraw polityki surowcowej i energetycznej państwa. Dzień dobry, panie inżynierze.
Witam panią, witam państwa serdecznie.
Panie inżynierze, bardzo bym prosiła, żeby opowiedział pan o tym tak naprawdę, czym się pan zajmuje teraz, ale też czym się pan zajmował w swojej bardzo bogatej biografii.
No generalnie byłem dyrektorem jednej z największych kopalń węgla kamiennego w Polsce. Byłem prezesem czy dyrektorem dużej fabryki maszyn górniczych. Byłem prezesem trzech firm notowanych na giełdzie warszawskiej. Byłem prezesem firmy Joint Venture Polska-Chiny. Ukończyłem studia w zakresie projektowania i budowy kopalń. Ukończyłem podyplomowe studia w zakresie zarządzania nieruchomości. Ukończyłem Master of Business Administration. Byłem szkolony w Japonii na kursie menedżerskim przez 2 miesiące. Jestem po kilku kursach w zakresie ciągłego doskonalenia procesów produkcji, jak również zarządzania projektami. To jest moje takie wykształcenie. A jeśli chodzi o to, czym się zajmuję, to reprezentuję Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych, którego misją jest przekazania społeczności polskiej, obywatelom, właścicielom naszej ojczyzny, a tym samym najcenniejszych aktywów, jakimi są polska ziemia, polskie lasy, polska woda i szczególnie polskie zasoby naturalne. Chodzi o to, żeby przekazać społeczeństwu, jak bardzo bogatym krajem jesteśmy, bogatym krajem, ale niestety biednych ludzi. I szukam instrumentów prawnych, ażeby zapobiec katastrofie polegającej na tym, że te kolejne rządy systematycznie wywłaszczają nas z tego najcenniejszego majątku. Także chcą w ten sposób wywłaszczyć nas po to, żebyśmy my, Polacy, nie mieli w przyszłości godnych źródeł utrzymania a właściwie jak się to stanie, to nie będzie Polski, bo Polska będzie taka, jacy będą jej właściciele, a ponieważ my nie będziemy jako Polacy właścicielami, czyli Polska będzie inna, będzie prosperująca, ale benefity z z Polski będą miały obce kapitały.
Powiedział pan...
I takim narzędziem, ja uważam, że jedynym jest, jeśli nie znajdziemy elit patriotycznych w polskim rządzie, a to będzie bardzo trudno, bo system wyborczy jest taki, a nie inny, gdzie nie dopuszcza patriotycznych ludzi do władzy. Więc jedynym instrumentem jest próba uwłaszczenia Polaków na zasobach naturalnych, ale żeby to miało miejsce, to przede wszystkim trzeba unieważnić nielegalną fuzję między PKN Orlen a PGNiG, co do której ja złożyłem pozew o uchylenie tej uchwały albo unieważnienie, albo stwierdzenia nieważności tej uchwały.
O statusie tego pozwu będzie pan mówił podczas Network Expo Polska, podczas swojej prelekcji i będziemy mogli się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja na dzień dzisiejszy. Ale chciałabym wrócić do początku pana wypowiedzi. Powiedział pan, że jesteśmy bogatym krajem biednych ludzi. Czy Polska naprawdę jest bogata?
No to są stwierdzenia nie moje, tylko polskiego rządu, polskich kolejnych rządów, bo to kolejne rządy poprzez swoją działalność w przedsiębiorstwach ówcześnie państwowych udokumentowali polskie złoża. Ja te udokumentowane złoża, które są zawarte w raportach rządowych, które są zatwierdzane corocznie na koniec każdego roku, ja na bazie tych raportów rządowych, co, gdzie i ile czego mamy, zrobiłem analizę wartości po stronie przychodowej i te zasoby są warte około tryliona, minimum tryliona złotych. Więc jeśli tutaj porównamy ten trylion złotych do naszego budżetu rocznego, który na rok 2026 ma wynosić około 920 miliardów złotych, to możemy powiedzieć, że my pod ziemią mamy majątek po stronie przychodowej wartości około 1000 rocznych budżetów i to właśnie jest przedmiotem skrytego przejmowania przez obce kapitały za pośrednictwem polskich sprzedajnych rządów, które w całym tym procesie transformacji ustrojowej od 89 do teraz, czyli od 35-6 lat, przygotowuje środowisko prawne poprzez nowelizację wiele ustaw po to, ażeby kontrolę nad tymi zasobami i korzyści wynikających z ich wydobycia i przekształcenia w finalne produkty miał nie właściwy czy prawowity właściciel, jakim jest naród polski, ale żeby miały wąskie elity, a przy tym wąskie korporacje międzynarodowe, a przy tym wszystkie elity władzy. Jest to ewidentna zdrada stanu, która już w tym pozwie jest jakby uzasadniona. Wcześniej czy później myślę, że jeśli Polacy dowiedzą się, na jaką kwotę zostali oszukani, to wcześniej czy później będą dochodzić swoich praw związanych z ukaraniem winnych, czy to z powództwa karnego, czy to z powództwa cywilnego.
Panie inżynierze, słucham pana i widzę, jaki ogrom pracy pan wkłada, ale niestety widzę, jak wiele już zostało zrobione po ciemnej stronie mocy, tak to ujmę. I właściwie mam takie pytanie w głowie, czy to w ogóle jest jeszcze do odkręcenia?
No proszę pani, to są pytania, nie wiem, jaka jest intencja tego pytania, bo jeśli w tej intencji jest chęć pokazania, panie Krzysztofie Tytko, po co pan to robi, jeśli to są takie siły, nie warto to robić, a taką intencję pani wyczuwam. Ja raczej bym się spodziewał, pomimo że jest taka duża siła po drugiej stronie i walka jest w pewnym stopniu związana z Don Kichoterią, to bez względu na to, jaki będzie wynik, najważniejsze to jest to, żeby to udokumentować prawnie. I nawet jak przegramy, a prawdopodobnie przegramy, bo sądy są tak samo sprzedajne, wymiar sprawiedliwości polski jest tak samo sprzedajny jak elity władzy wykonawczej i ustawodawczej, ale pozostaną ślady w dokumentach, które jednoznacznie potwierdzą, że polskie ustawodawstwo, wymiar sprawiedliwości i elity rządowe doprowadziły do największej zdrady stanu i w majestacie prawa okradzenia polskiego społeczeństwa, a tym samym skazania go na niebyt w przyszłości. Niebyt w postaci minimalnej pracy i braku możliwości do godnego zarabiania i standardu życia.
Nie, intencję odczytał pan błędnie, bo nie to było moją intencją. Intencją było raczej pokazać, że walka jest no tak, z wiatrakami, jak pan sam zauważył. Natomiast im więcej z nas będziemy wiedzieli o tym, że ona w ogóle się toczy, tym więcej z nas będzie mogła się w nią zaangażować. I raczej wolałabym, żebyśmy my Polacy sobie uświadomili, że te złoża w ogóle są. Myślę, że ten temat jest zamiatany pod dywan i nie mamy w ogóle świadomości, jakiego to są, jakiej wielkości to są złoża i co to są w ogóle za złoża. Mógłby mi pan powiedzieć o tym, co to są w ogóle za zasoby?
Mamy całą tablicę Mendelejewa. Najważniejsze, które mogą wykreować największe zyski, to mimo wszystko są zasoby energetyczne w postaci węgla kamiennego, brunatnego, ropy i gazu. My tych zasobów mamy na tysiące lat, dosłownie jeśli wziąć pod uwagę nasze roczne zużycie tych zasobów energetycznych, to my ich mamy na kilka tysięcy lat. Ale w związku z tym, że moglibyśmy szybko się bogacić poprzez nie tylko zapewnienie nośników energetycznych dla własnej potrzeby, ale również eksportując je, więc co najmniej ich mamy na kilka tysięcy lat i to mamy takie, które by przy ich wydobyciu i przetwarzaniu w energię elektryczną mogły drastycznie obniżyć koszty energii elektrycznej w stosunku do tego modelu, który jest teraz, jeśli chodzi o krajowy system energetyczny, gdzie coraz to bardziej opieramy się na odnawialnych źródłach energii, które przy dotychczasowym postępie cywilizacyjnym, to znaczy braku skutecznych magazynów energii, są bardzo kosztowne i to one, a nie coś innego, podwoiły w sposób drastyczny ceny energii elektrycznej, co obniża oczywiście konkurencyjność naszej gospodarki i obniża standard życia gospodarstw domowych.
Zasoby energetyczne to są tak naprawdę zasoby krytyczne. Jeżeli państwo nie jest w stanie zapewnić energii swoim obywatelom, to właściwie go nie ma. Niedawno słyszałam rozmowę dotyczącą wód geotermalnych. To tylko jedna z możliwości uzyskania energii, która z tego co słyszałam właśnie jest w procesie przejmowania przez korporację BlackRock. Zgadza się?
No o tym chyba mówił, pani nawiązuje do pani Adamskiej, która o tym ostatnio mówiła u Piotra Szlachtowicza. Więc podawała fakty. Mamy potężne zasoby wód geotermalnych i geotermię jako ciepło ziemi. Nie wykorzystujemy tego, tak jak nie wykorzystujemy wszystkich tych surowców, o których wspomniałem wcześniej, nie mówiąc już o tych zasobach krytycznych, bo właściwie zasoby energetyczne w postaci węgla kamiennego, brunatnego, to one są zasobami strategicznymi ze względu na to, że są bardzo ważne z punktu widzenia zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego kraju i funkcjonowaniu prawidłowo gospodarki, ale są tak zwane zasoby krytyczne, których pierwiastki krytyczne, które są bardzo trudno dostępne i których łańcuch dostaw może być bardzo ograniczony i ryzykowny, ale one są niezbędne dla innowacyjnych gospodarek, które decydują dzisiaj o poziomie standardu życia i danej gospodarki. Bez tych kluczowych, krytycznych pierwiastków jak gal, jak paladyn, jak kobalt, molibden, neodymy i wiele innych pierwiastków ziem rzadkich, nie ma dzisiaj tytanu, wanadu, nie ma dzisiaj postępu cywilizacyjnego. I oto w Polsce toczy się gra. W Polsce się toczy gra poprzez próbę, ponieważ mamy sprzedajne rządy, to poprzez próbę wywłaszczenia nas prawnego za pośrednictwem sprzedawczyków Polski, którzy wszyscy powinni być postawieni przed Trybunałem Stanu. A w przypadku, gdy takiej możliwości nie ma, gdzie rządy bronią swoich suwerenności, bo bez własności nie ma wolności, a bez wolności nie ma suwerenności, więc są takie przykłady w świecie, gdzie była próba opanowania, czyli przejęcia kontroli nad zasobami bogatymi, tak samo jak to miało miejsce na przykład w Afganistanie, gdzie tam talibowie, jako te plemię, które było wiodące w tym społeczeństwie, nie pozwoliło na to, żeby nawet jako rządy, to były rządy, które były sprzyjające, ale ruch patriotyczny w postaci plemienia talibów, oczywiście z szeroma, może nie ułomnościami, ale odmiennościami, jeśli chodzi o system wartości w stosunku do kultury chrześcijańskiej, ale mimo wszystko najważniejsze to jest to, że jest ten patriotyzm, jest ta tożsamość większości narodu, która się temu przeciwstawiła i potrafiła pokonać największe mocarstwo, jakim były Stany Zjednoczone, bo to już jest przeszłość, już Stany Zjednoczone ze względu na upadek tej moralności już taką siłą wiodącą gospodarczą w świecie nie jest.
Zresztą chyba szczęśliwie, przynajmniej w mojej opinii. Wydaje się, że nieoceniona pomoc i nieoceniona rola, pomoc dla Pana i dla całej sprawy i nieoceniona rola to rola mediów niezależnych. My dzisiaj spotykamy się przy okazji konferencji targów networkingowych mediów niezależnych. Będzie można też tam się spotkać z Panem, a ja chciałam Pana spytać właśnie o tę rolę.
No proszę panią, w Polsce, żeby działo się tak, jak się dzieje, tak źle, bo wielkie pieniądze lubią ciszy, więc jest cenzura prewencyjna w mediach głównego nurtu. Nikt o tym tu nie mówi, ale co jest najsmutniejsze, to jest to, że media społecznościowe również o tym nie mówią. Oczywiście, gdyby ktoś przeglądał wszystkie te programy mediów społecznościowych, to bardzo dużo jest o gospodarce, tylko to jest rozmowa o sprawach trzecio- czy czwartorzędnych. Ja wielokrotnie zwracam uwagę na to, żebyśmy wszyscy, a szczególnie media, od którego zależy, czy będzie powodzenie tej sytuacji, bo powodzenie tej misji naszej jako OKOPZN polega tylko na tym, żeby osiągnąć masę krytyczną, jeśli chodzi o świadomość społeczną. Dzisiaj patriotyzm, definicja patriotyzmu to jest walka z własną niewiedzą, szukanie prawdy, bo tylko wtedy mogą być prawidłowe postawy społeczności naszego kraju. Więc, a to nie zrobi Krzysztof Tytko sam, nie zrobi tego wywiad z panią, to może zrobić tylko media, a jak powiedziałem, są media prewencyjne, które nie dopuszczą takich ludzi jak ja, żeby na przykład w okresie najlepszej, w czasie najlepszej oglądalności mógłbym wystąpić raz, drugi, trzeci, czwarty w danych mediach, ale co gorsze, to media społecznościowe mówią wiele o gospodarce, o polityce fiskalnej, o polityce podatkowej, ale jakoś nikt, pomimo że wszyscy liderzy, którzy reprezentują te media, wiedzą o tym, bo rozmawiali ze mną, a mimo to nie komunikują polskiego społeczeństwa. Więc jest pytanie, jaką rolę mają one do spełnienia. I cieszę się, że tutaj zachęcam wszystkich na mój wykład odnośnie statusu pozwu, który złożyłem o unieważnienie fuzji, bo tam są ewidentne dowody na to, że ta fuzja została bezprawnie przeprowadzona i ona dotyczy setek bilionów złotych kradzieży. Nie było w historii Rzeczypospolitej Polskiej takiej kradzieży jak ta, i to jeszcze w majestacie prawa. Więc o ile pamiętam, pani redaktor, to mamy się spotkać na scenie głównej w niedzielę o godzinie 14:30 i tam mam 45-minutowy wykład, tak?
Tak, zgadza się.
No więc zapraszam wszystkich, a tu apel do wszystkich liderów kanałów społecznościowych po kolei, bo nikt się nie wyróżnia w tym temacie. Nie ma jednego, którego mógłbym pochwalić. Wręcz przeciwnie, te wszystkie media w ostatnim okresie czasu zapraszają tylko i wyłącznie pana Daniela Obajtka, który jest przedstawicielem tej kradzieży i właściwie wywiady przeprowadzają w taki sposób, które legitymizują tą całą kradzież. Smutne to jest, ale prawdziwe, pani redaktor.
Tak, całą tę operację. No, na szczęście próbujemy się przebijać. Dużo rozmawialiśmy w moich poprzednich rozmowach o prawdzie, o odwadze do prawdy, o tym, że trzeba chcieć otworzyć oczy i zobaczyć, jaka jest rzeczywistość, zdjąć różowe okulary, zetrzeć trochę pudru z nosa. I to nie jest wygodne i to wcale nie jest też proste, ale za to jest konieczne, żebyśmy mogli nasze dzieci, wnuki w ogóle żyć, żebyśmy mieli gdzie żyć, żebyśmy nie byli niewolnikami na terenie własnego kraju. To myślę, że jest myśl, która przyświeca mi w tej rozmowie i nam wszystkim, którzy jesteśmy w zespole organizującym Network Expo Polska. Czy chciałby Pan na koniec coś jeszcze dodać?
Chciałem panią serdecznie pozdrowić i zaprosić wszystkich, żeby się przyglądali już nie mediom społecznościowym, nie mediom głównego nurtu, bo co do tego społeczeństwo ma wyrobione zdanie, ale żeby coraz to większym krytycznym okiem patrzyli na media społecznościowe i na ich liderów, ażeby rozpoznać, jakie intencje im przyświecają.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. To ostatnie zaproszenie w takiej formie rozmowy. Network Expo Polska już w tym tygodniu, 13-14 września, Mazurka z Conference Center w Ożarowie Mazowieckim. Bilety wciąż jeszcze do kupienia na stronie www.networkexpopolska.com. A ja, panie inżynierze, bardzo panu dziękuję za to spotkanie i bardzo się cieszę na spotkanie osobiście już w najbliższy weekend.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.